Nasz domek z masy solnej już skończony. Zobaczcie. Już skończone wszystko. Tylko jeszcze mieliśmy właśnie smarować lakierem i jeszcze nie posmarowaliśmy. Bałwan. Serduszka. Zobaczcie. Jeszcze są światełka w środku. O, świecą. No i spokojnie na taki domek myślę, że farby wystarczy, więc spokojnie na taki domek właśnie cała taka butelka farby nam poszła, żeby taki to wszystko wymalować. Także spokojnie właśnie wam farby wystarczy. No. I myślę, że na dach też wam nie pójdzie dużo wody, znaczy nie wody, tylko farby, bo myślę, że tego koło właśnie cała taka na pomalowanie ścian to myślę, że pójdzie. No. I patrzcie, solar mamy. Klimatyzator. Farbiczki. I użyliśmy takiego koloru. I nic nie zostało z niego. No ale wiadomo, że akurat na styk cała, cała taka właśnie, yy, cały pojemniczek tej farby właśnie starczył na taki domek, aby go wymalować po prostu i no. Także ładnie to wygląda bardzo, nie? Tutaj zobaczcie, jeszcze mamy nawet solar. Klimatyzator. Pompa ciepła jest. Tak, widzieliście chyba w którym to było odcinku, nie pamiętam którym, ale jak był ten, malowaliśmy tę pompę ciepła do domku, namalowaliśmy kredkami, to pamiętacie ten odcinek? To właśnie ta sama pompa i ten sam klimatyzator. To właśnie na tym odcinku żeśmy to robili. No. Tutaj jest, wiadomo, wklejona kartka, tak jak pamiętacie, jeśli kojarzycie ten odcinek właśnie z malowania pompy ciepła i klimatyzatora, to na pewno kojarzycie, że rysowaliśmy to na kartce, ponieważ na masy, na masie solnej to brzydko wyglądało, więc no. Tutaj marka jest zamazana, bo próbowałem to pisać, ale to było po prostu za małe, żeby to cokolwiek napisać i było to by... I nawet jeśli bym to próbował napisać, to by i tak to widoczne nie było, więc zamazałem i tyle. Tutaj pod spodem też jest taka kreska, tam pisało, tam na prawdziwej pompie pisze Aquatherm Plus, a tutaj pisze Ferland po prostu. A tutaj no to nie wiem już. Tutaj też jakaś marka zamazana, bo też próbowałem pisać, ale nie udało się. Oczywiście, no. Zobaczcie jeszcze sobie od środka tego. W środku nic nie ma oprócz światełek. Światełka są w kształcie gwiazdki i właśnie takie gwiazdeczki świecą. Okienka, serduszka jakieś, bałwanek, choinka i właśnie sam klimatyzator.
No. A tak wygląda z mojej perspektywy. No, więc tak wygląda. Gdybym był taki mały, to bym tak widział ten, ten dom. No. Po to daliśmy solar, bo solar daliśmy, daliśmy solar po to po prostu, że, bo po prostu pompa ciepła dużo prądu zużywa i klimatyzator to samo, więc myślę, że była to by oszczędność dobra. Także wszystko, co w tym domku chyba zrobimy, tylko że ja wam jeszcze to pokażę dzisiaj później, jaki on będzie, bo jeszcze go mamy polakierować. Tylko to dopiero później, żeby to, bo to będzie śmierdzieć, to żeby nikomu w domu nie przeszkadzało. Więc zobaczymy. Także